Przed nami sto sześćdziesiąty piąty odcinek tureckiego serialu Złoty Chłopak. Suna zaniepokojona obecnością Pelin przychodzi po radę do İfakat, zaś Orhan próbuje rozmówić się z żoną. Kaya szykuje romantyczną niespodziankę dla Suny. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto sześćdziesiątym piątym odcinku Złotego Chłopaka, sto sześćdziesiąt pięć. Odcinek serialu Złoty Chłopak, we wtorek, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, streszczenie sto sześćdziesiątego piątego odcinka Złoty Chłopak. Suna zaniepokojona obecnością Pelin, przychodzi po radę do İfakat. Orhan, pod wpływem ojca, próbuje rozmówić się z żoną. Ferit znajduje sposób, jak odwrócić uwagę od feralnego zdjęcia. Kaya przygotowuje romantyczną kolację dla Suny. Halis wyznacza rodzinie nowe obowiązki. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w polskiej telewizji zadebiutował nowy turecki serial Złoty Chłopak, turecki. Yalı Çapkını. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o stałej porze na antenie T V P jeden o godzina czternastej, zaś powtórki o godzina szósta pięć.